W tym materiale przedstawię sposób na pokonanie strachu. Odniosę się do filmu Wielka Noc Casanovy z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Moje odniesienie do filmu ma mniejsze znaczenie. Bardziej istotne jest tutaj to, o czym będę mówił, a nie sam film. Bardziej istotne jest tutaj to, co wywnioskowałem na podstawie tego filmu. Aby obejrzeć ten materiał i zrozumieć go w pełni, nie jest potrzebne obejrzenie filmu, do którego będę się odnosił. Nie jest potrzebne obejrzenie filmu Wielka Noc Casanovy, aby zrozumieć w pełni ten materiał. Jeżeli nie oglądałeś tego filmu, a jest na to dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, że nie oglądałeś tego filmu, nie przejmuj się, ponieważ główną treścią tego materiału jest aspekt filozoficzno-psychologiczny, a nie sam film. Strach jest prawdopodobnie w dniu dzisiejszym największym problemem ludzkości. Ludzie nie robią tego, czego chcą, ponieważ boją się tego zrobić. Najciekawszą rzeczą dotyczącą tego problemu jest to, że w pewien sposób strach nie istnieje. To znaczy to, czego się boimy, nie istnieje. W zdecydowanej większości tego, co chcemy zrobić, nie może się nam stać żadna fizyczna ani psychiczna szkoda z powodu tego, że zrobimy to, czego się tak boimy. Co jeszcze ciekawsze, zrobienie tego, czego się boimy, nie tyle co nie przyniesie nam szkód, a przyniesie nam zyski. Taki właśnie jest kuriozalny paradoks życia. Kuriozalny paradoks sytuacji, w jakiej się znajdujemy. Będę na podstawie slajdów, które za chwilę zobaczysz, omawiał temat, jaki dziś wybrałem. Slajdy będą przedstawiać klatki z filmu Wielka Noc Casanovy. Kim jest główny bohater filmu Wielka Noc Casanovy? Jest to zwykły mieszczanin. Jest to zwykły, przeciętny człowiek, którego właśnie widzimy na ekranie. Człowiek ten pracuje jako asystent niejakiego Casanovy. Kim jest Casanova? Co oznacza wyraz Casanova? Casanova, z tego co pobieżnie można się dowiedzieć, oznacza po prostu człowieka, którego można by nazwać poszukiwaczem miłosnych przygód. Nasz główny bohater ma marzenie. Główny bohater chce być taki jak Casanova, ponieważ Casanova jest człowiekiem odważnym, pewnym siebie, bogatym, a przede wszystkim ma powodzenie u kobiet. I to jest to, co najbardziej interesuje głównego bohatera, którego widzimy na slajdzie. Mamy więc człowieka, który chce być jak ktoś inny. Obserwuje go. Obserwuje jego zachowanie i sam chciałby takie zachowanie przejawiać. Więc próbuje. Główny bohater przebiera się za Casanowę. Slajd, na który patrzymy, przedstawia sytuację, w której Casanova łapie na gorącym uczynku swego sługę, który się za niego przebiera. Po prawej stronie widzimy prawdziwego Casanowę, którego swoją drogą gra aktor o bardzo charakterystycznym głosie Vincent Price. Po środku widzimy naszego głównego bohatera, który jest asystentem Casanovy i jest on tutaj przebrany za swego pana. Po lewej stronie jest kobieta, do której w przebraniu Casanovy przyszedł nasz główny bohater. Mając na sobie przebranie Casanovy, myślał, że będzie miał u kobiet takie samo powodzenie, jakie ma Casanova. Niestety tak się nie stało. Mamy więc taką sytuację, w której człowiek chce być taki jak ktoś inny I podejmuje pewne kroki w tym celu, przebierając się za niego, próbując upodobnić do niego swe zachowania. Można by pomyśleć, że takie kopiowanie nie jest dobre. Można by pomyśleć, że kopiowanie czyjegoś zachowania nie jest dobre. Załóżmy, że ktoś ma jakiegoś idola i chce tego idola kopiować. Chce być taki jak on. Można by pomyśleć, że to jest głupie, ponieważ wtedy ten ktoś przestaje być sobą. Można by pomyśleć, że kiedy ktoś chce być taki jak ktoś inny, czyli kiedy ktoś chce być jakiś, czyli inny niż jest teraz, to można pomyśleć, że ktoś taki nie będzie sobą, tylko będzie kimś innym. Czasami spotykam się z takimi przekonaniami, to znaczy, kiedy ktoś próbuje naśladować kogoś innego w jakikolwiek sposób, to ktoś inny zarzuca takiej osobie, że o, ty nie jesteś sobą, ty próbujesz być kimś innym, ty naśladujesz kogoś innego, nie podoba mi się to, nie lubię tego. Czasami spotykam się z czymś takim. Jednak kiedy ktoś chce coś osiągnąć, kiedy ktoś chce być jakiś, kiedy ktoś chce się zmienić, to być może jest tak, że kiedy nastąpi ta zmiana, to wtedy człowiek staje się bardziej sobą niż przedtem, ponieważ po takiej zmianie człowiek staje się taki, jaki chce być. Główny bohater znajduje się w takiej sytuacji, w której ma okazję przebrać się ponownie za Casanovę i przeżywać dokładnie to, co on. Pewnego dnia Casanova wyjeżdża ze swojego domu, ponieważ ma on pewne problemy, z którymi nie chce się mierzyć. Jest winny określoną sumę pewnym ludziom, a nie ma on przy sobie pieniędzy, dlatego postanawia uciec, aby oddać pieniądze w innym terminie. Tą sytuację wykorzystuje jego sługa, czyli nasz główny bohater, przebierając się za Casanovę i stawiając czoła problemom, których bał się sam Casanova. Bohater więc w tym momencie uzewnętrznia swoje pragnienia. Chciał być taki jak Casanova i w pewien sposób się taki stał. To znaczy jeszcze nie naprawdę. Jego wnętrze jeszcze się nie zmieniło, ponieważ zmiana to proces. Nie może się ona wydarzyć z dnia na dzień. Dzięki sytuacji, która spotkała głównego bohatera, pozwoliło to mu wczuć się jeszcze bardziej w Casanovę i w momencie, gdy zaczął stawiać czoła tym samym problemom, co Casanova, był on na drodze do rozwoju swojego wnętrza. Tutaj mamy slajd, na którym widzimy głównego bohatera, który znajduje się na pewnego rodzaju obiedzie z jakimiś ważnymi ludźmi. Jest on tam jako Casanova, co można stwierdzić po jego ubraniu, ponieważ nasz główny bohater jest zwykłym człowiekiem, który nie może sobie pozwolić na takie ubranie. Udając Casanovę, bohater musi wziąć udział w pojedynku, którego ze strachu za wszelką cenę stara się uniknąć. Podczas spożywania obiadu z różnymi ważnymi ludźmi, jedna z tych ważnych osób powiedziała, że Casanova powinien dać pokaz swoich umiejętności w walce. Tak też bohater bardzo się wystraszył, ponieważ wtedy wyszłoby na jaw, że to nie jest prawdziwy Casanova. Tak też bohater zaczął robić wszystko, żeby nie wziąć udziału w tym pojedynku. Niestety wszystkie jego próby ucieczki nie dały mu oczekiwanego rezultatu, ponieważ został on zmuszony do walki. Czyli mamy tutaj taką sytuację, w której człowiek chce coś zrobić, to znaczy chce być taki jak Casanova, ale po drodze pojawiają się pewne przeszkody. Człowiek ten, mimo że wie, że chce być taki jak Casanova, to nie chce walczyć. Ale jeśli ktoś chce być taki jak Casanova, to musi walczyć. Bohater bierze udział w pojedynku, czyli człowiek stoi przed zadaniem, którego nie chce się podjąć, a przynajmniej na tym, powiedzmy sobie, powierzchownym poziomie, ponieważ na głębszym poziomie bohater chce być taki jak Casanova. Czyli bohater boi się czegoś zrobić i jest do tego zmuszony przez otoczenie. Ciekawe jest to, że główny bohater w każdym momencie mógłby powiedzieć, że po prostu nie jest Casanovą i tyle. Mógłby po prostu odejść. Nie musi tam być. Nie musi udawać Casanovy do skutku. To znaczy, było tam zagrożenie jego życia polegające na tym, że gdyby tamci ludzie dowiedzieli się, że to nie jest Casanova, to by go zabili. Jednak zostawiając ten aspekt, mamy tutaj sytuację, w której człowiek ostatecznie chce być taki jak Casanova i w momencie, kiedy chce nim być, zaczyna go naśladować, a później znajduje się w sytuacji, gdzie w pewien sposób staje się nim. I jest pewna granica między udawaniem a stawaniem się. Czyli w pewnym momencie następuje zmiana. Zmiana, której nie można zobaczyć. Zmiana jest niezauważalna. To ma do siebie prawdziwa zmiana. Wewnętrzna. Kiedy zaczynamy coś robić, na początku nam to nie wychodzi i czujemy się nieswojo. Nie wiemy, czy to jest na pewno to, czego chcemy. Kiedy nie poddajemy się i kontynuujemy to, co robimy, w pewnym momencie zauważamy, że jesteśmy już inni, że robimy to inaczej. Zauważamy, że wszystko wokół nas wygląda inaczej niż wcześniej. To jest pewien moment, w którym sobie to uświadamiamy, że to już się stało, że to już się zmieniło. Nie ma momentu zmiany, tylko jest moment, w którym widzimy, że ta zmiana już zaszła. Dochodzi do pojedynku i ten pojedynek jest jak dla mnie kluczowym momentem filmu, ponieważ jak dla mnie to ten pojedynek symbolizuje wewnętrzną przemianę, przez którą przechodzi główny bohater. Bohater zyskuje po pojedynku odwagę, przeżywając dokładnie to samo co Casanova. Właśnie o to tutaj chodzi, że w momencie, gdy bohater się boi wziąć udział w pojedynku, to jakby nic się z nim nie dzieje, to znaczy jego odwaga nie wzrasta. Ale w momencie, kiedy on już bierze udział w tym pojedynku, pojedynek trwa i później pojedynek się kończy, to wtedy bohater jest bogatszy o to doświadczenie i czuje wzrost wewnętrznej siły, co po scenie walki jest widoczne do samego filmu. To znaczy widzimy, że to już nie jest ten sam człowiek, który na początku. Udawanie doprowadziło w tym przypadku do prawdziwej metamorfozy, a samo doświadczenie bardzo rozwinęło poziom wewnętrznej odwagi bohatera. Czyli w momencie, kiedy się czegoś boimy i nie robimy tego, nic się nie zmienia. A w momencie, kiedy się czegoś boimy, ale robimy to mimo wszystko, wtedy następuje zmiana. Film został przeze mnie obejrzany ze względu na aktora, który tam występuje. Jest to John Carradine, który wcielił się w ministra Foresi. Jest to mała rola.
nie mająca dużego znaczenia w całej fabule filmu i w tematyce, którą poruszałem w trakcie nagrania. Z mojej strony to tyle. Myślę, że film Wielka Noc Casanovy zawiera jakieś elementy, które po głębokim zrozumieniu pozwalają na złączenie się ze swoją głębią. To znaczy, lekcja, którą wyciągam z tego filmu, polega na odnalezieniu swoich wzorców, swoich idoli. Polega to na odnalezieniu postawy, do jakiej chcemy dążyć. Według mnie posiadanie idola, czy też jakiegoś wzorca jest po prostu inspiracją do działania. I też głównie chodzi mi tutaj o znalezienie głębokiej podstawy do tego, aby pokonać strach. To znaczy ja nie daję tutaj konkretnego sposobu zrób to i strach pokonany, ponieważ wydaje mi się, że istotniejsze pokonanie strachu polega na głębokim pokonaniu strachu. To znaczy głębokie pokonanie strachu polega na takiej sytuacji, w której jesteśmy pewni, że chcemy daną rzecz zrobić. Nawet jeśli jeszcze nie wiemy dokładnie jak, albo nawet jeśli jeszcze tego nie jesteśmy w stanie zrobić, ponieważ w dalszym ciągu się boimy, to najistotniejsze jest według mnie zdobycie pewności, dzięki której wiemy, że chcemy daną rzecz zrobić i wiemy, że w końcu to zrobimy, nieważne kiedy. Ode mnie to tyle. Do usłyszenia.